Dzień dobry. Znajdujemy się właśnie na Oporowie przy szkole podstawowej numer 15, gdzie treningi prowadzi trener Piotr Zieliński. A teraz sprawdźmy, jak im idzie. A to ćwiczenie do czego służy? Co ono kształtuje?
No tutaj akurat chcemy się skupić na koordynacji, żeby widzieć piłkę, łapać ją najlepiej jedną ręką. Niektóre, że w większości tutaj starszych dają radę i będzie to prosperowało w naszym tutaj teamie.
Przepraszam, trenerze, jaka to jest kombinacja ciosów? Gdzie to możemy wykorzystać?
No oczywiście tylko w walce, na macie. Niedługo nasi zawodnicy będą próbowali własnych sił w sparingach klubowych, więc tam będą mogli pokazać te akcje, które przerabiamy na treningu. Tu jest najwięcej ciosów prostych, tak? Będziemy na tym bazować, które będą na pewno skuteczne w walce.
To widziałem, świetna atmosfera tutaj na tym treningu. Jak tutaj można do was dołączyć, trenerze?
Zapisać się przez panel na Samuraju. Treningi odbywają się w poniedziałki i w środy o godzinie 16 i 17 na ulicy Morelowskiego, tutaj w szkole podstawowej, więc śmiało zapraszam wszystkich i wpadajcie do nas.
No, super, bardzo dziękujemy trenerowi za gościnę, to był wspaniały czas. Do zobaczenia.